Cześć, Piotr Gmerek.
Maciej Koper, prosto z premiery LG OLED.
Tak jest, jesteśmy na premierze 2016, jak widzicie za nami pełna gama najnowszych telewizorów. No i co, Maciek, z tego co słyszałem, to ty już chyba bawiłeś się trochę tymi telewizorami, co?
Nie mogłem do tej pory zdradzić, ale tuż przed premierą miałem okazję, tak jak w zeszłym roku, skalibrować wszystkie sztuki na ten pokaz, żeby wypadł najlepiej jak się da. No i mogę wam zdradzić nieco, nieco informacji. Co byś chciał, Piotr, wiedzieć?
No to słuchaj, bo wszystkie tutaj mamy nowe serie, mamy G, mamy E, mamy B, mamy C i rozumiem, że już ze wszystkimi się bawiłeś, no to pierwsza rzecz, jak z kolorami, jak one się mają względem tego, co było w zeszłym roku, czy coś poprawiono, jak w ogóle kalibrowało się te telewizory?
Tak. Więc powiem tak, najlepszy tutaj jest bezapelacyjnie G6, czyli flagowy model, on się kalibruje po prostu bezbłędnie, najwyższy poziom. Poniższe serie, czyli C, B i E są nieco niżej, ale to jest nadal super wysoki poziom, przekraczający większość wyświetlaczy, więc bardzo jestem zachwycony samym odwzorowaniem kolorów. Oprócz tego sprawdziłem też HDR-a na szybko w serii G6, bo tam mi było najbliżej. Udało się uzyskać aż 750 kandeli.
O, to wejdę w słowo, czyli obalamy ten mit, chyba po raz kolejny, że na OLEDzie jest słaby HDR, tak? To chyba nie jest już prawda.
Tak. To jest kompletna bzdura, bo 750 kandeli, zobaczcie, że to jest więcej niż 90% rynku LCD, a nawet nie chodzi o to, żeby prześcigać wszystkich, bo OLEDa przecież oglądamy w ciemności i cieszmy się tymi walorami OLEDowymi, tak, których nam nie dostarczą inne telewizory, które mają nawet może troszeczkę lepszy HDR jeszcze.
Jasne. No dobra, to czerń. Właściwie pytanie się o czerń w przypadku OLEDa, no to to już chyba jest nudne, no ale zapytam się, jest idealna?
No jest idealna, nic się nie zmieniło, nie poprawiła się ponad idealność.
Jasne, okej, czyli w tym wypadku mamy to, czy...
Natomiast poprawił się, chyba się poprawił, bo nie pamiętam, ile było w zeszłym roku, ale w tym roku mamy input lag na poziomie 35 milisekund w najwyższej serii, więc perfekcyjny wynik.
O.
Ciekawi mnie jeszcze, ile tam będzie z komputerem w natywnej rozdzielczości, to sprawdzimy na pewno.
To jeszcze mam takie pytanie, bo padło też na forum zapytanie, czym te serie się różnią od siebie, szczególnie B od C, no bo trochę tego się zrobiło. Tu usłyszeliśmy dzisiaj, tak naprawdę główna różnica to?
To design. Tak naprawdę to design chyba, no bo jeżeli chodzi o walory obrazu, to jeden i drugi ma certyfikat Ultra HD Premium, ma Dolby Vision, więc plasują się właśnie wykonaniem, no oczywiście ceną też, tak?
Jasne.
Jeżeli chodzi o dostępność rozmiarów, to 55, 65, wszystkie oprócz najwyższego, najwyższy jest 65 i 77. Zaraz porozmawiamy, czy będzie dostępny z Marcinem.
Jasne, jasne. A C jest zakrzywiony, tak?
C jest zakrzywiony, tak.
A no właśnie, czyli to jest taka różnica na pierwszy rzut oka, czyli B jest prosty, C jest zakrzywiony. No i zresztą wszystkie te modele oprócz C są proste, prawda?
Płaskie, dokładnie, zgadza się.
Płaskie. Płaskie są. No to teraz fani, ci co mówili, że nie lubią zakrzywionych, no to będą na pewno zadowoleni. No dobrze, no to my idziemy co? Robić dalej wywiady, czyli generalnie nie ma tu raczej jakiegoś większego, słabszego punktu, może cena, tak, to jak zwykle na razie.
Tak.
Natomiast kolejne wywiady, słuchajcie, oglądajcie. My będziemy oczywiście testować te telewizory na portalu, myślę, że w lipcu przynajmniej dwa.
Zaczniemy, myślę, że chyba od serii E. Tam mówiliśmy o G, ale zaczniemy prawdopodobnie od serii E, troszeczkę bardziej dostępnej.
G też później wchodzi do sklepów.
Jasne, no właśnie, bo G to jest jedyny model, którego jeszcze nie ma w sprzedaży, ale zaraz będzie też wchodził. No dobra, to lecimy dalej. To dzięki, Maciek.
Dzięki.
Do zobaczenia, cześć.